Witam serdecznie. Chciałem się podzielić świadectwem, które dzięki tylko Panu Bogu, że jestem tu w ogóle na tym miejscu, bo w tygodniu tak się zdarzyło, że jechałem rowerem i byłby po prostu samochód mnie roz zabił. Kiedy samochód osobowy wyprzedzał autobus, a ja już byłem prawie równo z autobusem i ten ktoś z tyłu jadąc je wyprzedzał samochód, znaczy wyprzedzał autobus. Ja nie wiem, czy to cud od Boga, jakby się zatrzymało wszystko, a ja już byłem przed maską tego samochodu rowerem. I nagle skręciłem na pobocze, to ja nie wiem, jak to się stało, ale tylko samochód obtarł o, o mnie o bok. I kiedy przejechałem, dziękowałem Bogu, że to tylko Jego łaska. Tak jak tu brat pastor powiedział na początku, że wszystko mamy z łaski Bożej. I to, że jestem tu na tym miejscu, to dzięki Bogu, dzięki Jego łasce, bo to było no, niewyobrażalnie, jak to tak przemyśleć, to niewyobrażalnie, jak ja bym przeleciał przez ten samochód. No, ktoś ten prowadząc samochód nie myślał chyba, ja nie wiem, czy myślał, tylko że się, kiedy zatrzymałem się, bo to mam rower spalinowy, to on sam jedzie, także nie pedałowałem, ale zatrzymałem się i obejrzałem się do tyłu, to ten kierowca, który by mi to, to byłoby to wypadek, to przejechał do tyłu i jechał z autobusem. No ale mimo wszystko to jest Bóg tak cudownie mnie ochronił, cudownie. Ja no, no nie mogę sobie jeszcze tego, jak to mówią, zapomnieć, bo to jest takie przeżycie i to było w tygodniu, w czwartek było to. Jechałem na, z Libiąża do, w stronę Żarek. <laughs> Ale jak to było przygotowane, to tak jakby ten, jakby moja kierownica, jakby ktoś pokierował, żeby ja zjechał po, na bok, na, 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 na ten, na pobocze. I, I to jest tylko i wyłącznie od Boga otrzymałem to, że dał jeszcze życie. Jemu dziękuję i myślę, że warto, bo Słowo Boże mówi, że bez woli Bożej nawet włos z głowy wam nie spadnie. Więc to Bóg kierował tą sprawą, Bóg ochronił. To nie jest powiedziane, że ja sobie tak wymyśliłem. Ja po prostu do dzisiaj nie wiem, jak to się stało. To tak by wyglądało, że ten autobus, że ten samochód się zatrzymał w tym miejscu, a ja mogę sobie pojechać.
Nie, to jest Boża łaska i niech, jemu, niech tylko i wyłącznie Bogu będzie za to chwała i cześć. Dziękuję.